Witam Was. Nazywam się Lindsay Hoppera, przed Wami kolejny program Elite League Magazyn. Za nami półmetek w najwyższej klasie rozgrywkowej. Kilku z zawodników co prawda ma jeszcze do rozegrania nawet kilka zaległych pojedynków. Jednak w ramach ładu i porządku administratorzy ligi postanowili przyznać walkowery już dziś. Czas na podsumowanie półmetka odłożymy na kolejny program. Dziś zajmiemy się ostatnim tygodniem walki o tytuł mistrza W E L. Zaczynamy od meczu tygodnia.
Shoot on sight, united we stand. Shoot on sight, we'll fight to the end. And you know you've got a bite on the bullet. So there's no limit now to what we can achieve, 'cause we know that we were born to win. And there's no limit now because we all believe that it's one for all and all for victory.
W zeszłym tygodniu obiecaliśmy Wam obszerną relację ze spotkania lidera Martini T S W z wiceliderem Czarnym. Niestety obiecany mecz nie odbył się. Wynik został zweryfikowany na dzień dzisiejszy jako zero do trzech dla Czarnego. A chłopakom pozostał jeszcze tydzień na rozegranie tego spotkania. No cóż, jak widać zdarza się najlepszym. Mamy dla Was za to drugie spotkanie. Równie ciężkie gatunkowo. Bo mistrz Totomix przyjechał ze swoim Uzbekistanem do Polaków, czyli do lidera Martiniego T S W. Spotkanie okazało się pojedynkiem jednostronnym. Mistrz Toto zdominował rywala na boisku i wygrał to spotkanie. Niski rozmiar porażki Polacy zawdzięczają głównie świetnej dyspozycji ich bramkarza. Zapraszamy na skrót z tego spotkania. Materiał przygotował W L-owy videomaker, Godlo.
Już pierwsza akcja Uzbeków przynosi gola. Soliew podaje do Bigmojewa, ten wykorzystując swoją prędkość pozostawia Dudkę za plecami i pokonuje bezradnego Boruca. W dziesiątej minucie Roger podaje do Smolarka. Smolarek, wciąż Smolarek, ależ on przeprowadza rajd. Wciąż jest przy piłce. Podanie do Krzynówka, ten pakuje bombę w długi róg i mamy jeden jeden. Kolejna akcja Totomixa. Strzał Maminowa, odbita piłka trafia do Soliewa, ten odgrywa do Szackiego. Strzał i fantastycznie broni Boruc. W drugiej połowie kolejna zespołowa akcja Uzbeków. Strzela Bigmojew. Cudnie broni Boruc. Dobitka Szackiego i ponownie Boruc. Fantastyczny mecz Boruca. siedemdziesiąta piąta minuta, rzut rożny dla Azjatów. Słabe rozegranie i piłka trafia do Jodłowca, niestety ten popełnia błąd i podaje do Soliewa. Fantastyczny strzał i Polska przegrywa dwa do jednego. Ostatnia szansa dla Uzbeków na podwyższenie. Ponownie próbuje Bigmojew. Tym razem obok słupka.
Przed meczem wiedziałem, że jeśli wygram to spotkanie, to utrzymam się w czubie tabeli i zachowam szansę na walkę o mistrzostwo. Miałem też w świadomości to, że jeśli przegram, to najprawdopodobniej będę tracił do Martiniego aż dziewięć punktów, a wtedy sytuacja byłaby bardzo kiepska. Tak więc bardzo się spiąłem na ten mecz i w rezultacie udało mi się zdominować rywala i zainkasować trzy punkty. Teraz wystarczy, żeby jeszcze Czarny pokonał Martiniego i wtedy tytuł mistrza rundy jesiennej powędruje do Uzbekistanu.
We were born to win. And there's no limit now because we all believe that it's one for all and all for victory.
Tak oto wyglądał jeden z najważniejszych meczy tego tygodnia. Totomix po tym zwycięstwie jest na czele tabeli, mając tyle samo punktów co Martini. A co porabiała reszta elity w tym tygodniu? Jak przedstawiała się ich walka? K B R? Opowiesz nam?
Oczywiście Linezy. Zaczynamy od kolejki numer trzynaście, która okazała się pechowa dla Adama Zip, Szewy siedem i Krecika. Przegrali oni wysoko swoje spotkania. Marki i Elozion zrobili sobie niezłą kanonadę, aplikując rywalom po pięć goli. Martini T S W dostał walkowera i tydzień na poprawę. Obudził się zapomniany już lider z Bahrajnu. Lukas So wygrał z Matim, który swoją porażkę tłumaczył lagami. Piotrek osiemdziesiąt dziewięć wygrywa z mocnym Rafałem sześćdziesiąt dwa siedemnaście, a słaby do tej pory Kicek niespodziewanie wygrywa z Koszalinem. Korea Północna jest w wielkim kryzysie. Czy jeszcze powróci jej błysk z początku sezonu? Ostatni mecz to również walkover. Przy takiej postawie Finlandia zleci z hukiem z Elite League. Przejdźmy do kolejki numer czternaście. Tutaj w meczu weteranów WEOLa lepszy okazał się Czarny, który pokonał słabego w tym sezonie Adama. Szewa siedem walcząc o wyjście z czerwonej strefy jest na dobrej drodze, pokonał Krecika G K S trzy do dwóch. Totomix nie przerywa swojego pościgu do lidera. Pewne dwa do zera nad nieobliczalnym Elozionem i podium już tuż tuż. Lider Martini również wygrywa z Markim Ramone i przedłuża swoje liderowanie. Michał po raz kolejny oddaje mecz walkowerem. Trening strzelecki zrobili sobie zawodnicy Konga. Rafał sześćdziesiąt dwa siedemnaście bezlitośnie obnażył brak zaangażowania i walki ze strony Ekwadoru. dziesięć do jednego. Ładnie. Piotrek osiemdziesiąt dziewięć pokonał Koszalina, który chyba już odpuścił sobie walkę w tej lidze. Byle tylko nie spadł. Tego samego życzymy Juliemu, który choć przegrał kolejny mecz nie traci nadziei na pozostanie w gronie elity. Czas na kolejkę piętnaście. Pierwszy mecz i znowu W O. Tym razem jednak problemy logistyczne nie pozwoliły na rozebranie tego spotkania. W drugim meczu odradzający się Szewa siedem niespodziewanie wygrywa z Katarem Czarnego, tym samym oddalając się od ostatniej pozycji w lidze. Kolejne dwa mecze to spotkania o sześć punktów. Wygrana Markiego pozwala mu jeszcze pozostać w górnych rejonach tabeli. Natomiast zwycięstwo mistrza Totona Martinim T S W daje mu pozycję lidera na półmetku rozgrywek. Kicek i Mati na zero zero. Co nie jest zaskoczeniem. Czego nie można powiedzieć o wybranej Michała. Jednak potrafi grać i wygrywać. Trzeba tylko chcieć. Punkt nareszcie zdobywa Koszalin. Po dramatycznym meczu trzy do trzech z Lucasso. W ostatnim pojedynku tej rundy ostatni do tej pory Julie pokonał i to w pięknym stylu idącego jak taran Piotrka osiemdziesiąt dziewięć. A to co nam powiedział Julie po tym meczu?
Ostatnio gram tylko ligowe mecze, powodem jest brak czasu na codzienny trening. Dziś co prawda udało mi się nawet wygrać mecz, mimo że warunki były niesprzyjające do gry, to myślę, że powoli zaczynam wracać do dobrej formy i uda mi się to pokazać w nadchodzących spotkaniach. Obiecuję, że od rundy rewanżowej skupiam się na lidze i myślę, że powinno udać się zakończyć sezon na jakimś jedenastym dwunastym miejscu. Tyle Julii. Teraz czas na tabelę Elite League. Na początek dolna jej część. Na samym dnie Michał sześć dziewięć siedem i Adam kropka zip. Panowie borykają się ze sporymi problemami w tej rundzie. Mamy nadzieję, że poprawią się w rewanżach. Stać ich na to. Tuż nad kreską czerwoną znalazł się Mati. Zawdzięcza to tylko lepszemu bilansowi bramkowemu, bo punktowo jego sytuacja jest równie smutna jak całej czerwonej strefy. Na szczycie Kicek. Ten chimeryczny gracz dotrzymuje danego słowa. Chyba nie spadnie z elity. Nawet bliżej mu do góry rejonów, które prezentują się następująco. Na samym szczycie mistrz Totomix. Niesamowity jest ten gracz. Jeszcze niedawno był piąty i miał problemy ze swoją ekipą. Teraz jest na szczycie. Tuż za nim Martini T S W, który również uzbierał trzydzieści jeden punktów. Martini ma jednak szansę na przeskoczenie Toto. Musi co najmniej zremisować zaległy mecz z Czarnym. Czarnym, który ma tylko punkt straty do prowadzącej dwójki. Podobnie Lucasso. Niesamowita runda rewanżowa przed nami. Do przodu jacej czwórki zbliża się Piotrek osiemdziesiąt dziewięć. Zapytaliśmy go, jak ocenia tę rundę. Mecze w Elite League są ciężkie, aby zainkasować trzy punkty trzeba być skupionym od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty i mieć sporo szczęścia. Miałem już bodajże trzy mecze, kiedy to prowadziłem nawet dwoma bramkami, ale przegrałem. Po tych meczach wiem, że trzeba grać absolutnie do końca bez względu na wynik. Ostatnio gram trochę lepiej, zdobywam więcej punktów, ale nadal mogę być lepszy. Mam nadzieję, że runda rewanżowa pójdzie mi lepiej niż wstępna. Do zobaczenia na wirtualnych boiskach. Za Piotrkiem na szóstej pozycji uplasował się Kosza Olin, który zaczął sezon z wysokiego C, by stopniowo spadać w dół tabeli. Eloziom i Marki będą musieli mocno trenować, aby na koniec sezonu być wyżej niż dotychczas. To byłoby na tyle w dniu dzisiejszym. Na kolejny program zapraszamy za tydzień.